Hej, witajcie i pozdrawiam. Zaczynamy jeszcze raz ten filmik bez tej jednej paczki, o której macie pewnie filmik przed nim, przed tym tego rozpakowania. A teraz rozpakujemy sobie dwie pozostałe konsolki tak naprawdę z dwoma różnymi historiami, które Wam opowiem. Jedna jest z OLX, druga jest z Vinted. To znaczy druga nie powinna być konsolka, ale to za chwilę Wam opowiem. Więc zacznijmy. Z OLX chyba zapłaciłem jakieś 200 zł za tą konsolę. I co tu powinno się znaleźć? Według sprzedającego jest tu oczywiście konsola w super stanie. Tutaj znowu kolejna w idealnym, ale to nieważne, bo jest uszkodzona. Ma być uszkodzona, ma być problem, uszkodzony wyświetlacz. Poza tym ma wszystko być sprawne i ma być w ładnym stanie, plus pudełko. Tu mogę uwierzyć, że jest pudełko, plus chyba jest jeszcze, nie wiem czy nie uszkodzona bateria, jakaś napuchnięta, z tego co pamiętam, oraz będzie na to etui, mam nadzieję, że lepsze. Jeżeli tutaj nam się okaże, że to jest tak naprawdę wigła super stanie uszkodzona konsola, to będę <laughs> naprawdę zdziwiony, że tutaj jednak OLX by wygrał w tym momencie, jeżeli chodzi o wojnę, gdzie warto kupywać, jeżeli bym liczył te trzy rzeczy. Ale tutaj z OLX-a mamy właśnie tą etui. Czy to jest oryginalne? Chyba nie, tam nie było chyba, że oryginalne, więc nie wiem, jest jakaś metka, ale czy ja ją będę w stanie odczytać w jakikolwiek sposób? Chyba nie, ona jest starta, więc nieważne. Etui jest, etui jest, ok. Tutaj nie mam żadnych problemów, to nie był sklep, to był jakiś chłop, który chciał to sprzedać. Zgodził mi się na mniejszą cenę, chyba 210, tak dokładnie ze wszystkim zapłaciłem. Więc nie wiem, czy nie za 180 całą konsolę i plus te wszystkie koszty OLX. No i mamy pudełko. Mamy pudełko w stanie ok. Nie jest to super stan, bo widać, że nie jest to jakiś super stan kolekcjonerski pudełka, ale jest stan bardzo ładny, bardzo dobry. Nie jest jakaś to pudełko bardzo pogniecione. Fajnie, pudełko ze Slimki. Model PSP 2004, więc ok. I mamy wszystko tutaj niezabezpieczone zbytnio, ale ok, bo jest uszkodzona i tak, więc można się tym... Mamy oryginalny zasilacz w bardzo ładnym stanie. Jeżeli działa, to jest spoko. Aż sorry, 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 to nie jest oryginalny zasilacz. Tam może i było, że nie oryginalny. Ja już wszystko biorę od razu na pewnik, że oryginalny. Nie, to nie jest oryginalny jednak.
I tam możliwe, że było, ale jest zasilacz, ładowarka do konsolki. I mamy pudełko. Pudełko i zobaczcie, jak wygląda instrukcja do konsoli. To jest instrukcja do konsoli, nie tamten, kurde, świstek papieru. Do tego mamy jeszcze, właśnie, mamy ten papierek. Zobaczcie, ten sam papierek. Jeszcze zapieczętowany. Nie wiem, czy to jest oryginalny zapieczęt, czy nie. Ale chyba nie, ale zapieczętowana. Może i tak była. I mamy resztę instrukcji. Tutaj mamy wszystkie instrukcje i po polsku jest instrukcja, więc to się nazywa pełny pakiet. Ta trochę pogniecona, ale to nic. Mamy baterię osobno wrzuconą. Tak, jest spuchnięta, zobaczcie, jest trochę spuchnięta. Myślę, że to widać. Rzeczywiście mamy spuchniętą baterię oraz konsolę. Czy igła? No, jest dużo śladów rąk. Weźmy czystą szmatkę znowu. Czystą szmatkę, która nam ten ekran troszkę przeczyści. Ale zobaczcie, no jest też trochę porysowany. Czy jest igła? No nie powiedziałbym też, że to jest igła. Nie wiem, dlaczego ludzie mają porysowane konsole i mówią, że jest igła, ale tu nie jestem bardzo... Zobaczcie, patrzcie ile jest rys. To nie jest kolejna konsola, która nie jest igła. Jest po prostu porysowana. Jest w całkiem dobrym stanie. Powiedziałbym, że jest dobrym, ma dużo rys. Niewielkich, ale dużo. I wtedy byłoby spoko. No ale okej, ja tutaj też nie wymagałem nie wiadomo czego, bo to jest za 200 zł konsola ze wszystkim, poza tym jest uszkodzona, więc nie wymagałem nie wiadomo czego. Natomiast nie widzę tu żadnych pęknięć, nie ma żadnych pęknięć, nie ma żadnych problemów, więc uważam, że jest spoko. Jest karta pamięci. Mamy kartę pamięci 1 giga, oryginalną kartę pamięci Sony. Za taką kartę pamięci na Allegro ten gościu chciał chyba ze 40 zł, jak nie więcej. A tu mamy jeszcze kartę pamięci, to oryginalną. Włóżmy ją sobie z powrotem. Ta bateria powinna nie działać. Nawet jej nie będę wsadzał. Nie będziemy jej sprawdzać. Chyba że weźmiemy baterię z tej drugiej. Czy na baterii działa? I mamy... I tutaj mamy gwarancję nienaruszoną. Jest PSP 2004, wygląda spoko.
Dlaczego zakupiłem uszkodzoną część, uszkodzoną PSP? Z jednego prostego powodu. Będziemy ją naprawiać. Zrobię Wam filmik pod content, pod filmik, pod naprawę. Nie naprawiałem nigdy PSP, więc to będzie też dla mnie ciekawe doświadczenie. Będziemy wymieniać ekranik. Spróbujemy go wymienić i wtedy zobaczymy. Ale ja spróbuję jeszcze szybko wziąć tą baterię z tamtej konsolki i zobaczymy, czy na baterii będzie działać, czy nie. Ta bateria będzie taka sama, czy nie? Ta bateria też nie jest napuchnięta jakaś? To jest inna bateria, więc nie włożymy jednak jej. To jest trochę inna bateria. Jednak jest całkiem inna bateria, nie chcę tutaj wkładać jej i jeszcze bardziej popsuć konsoli, więc sobie sprawdzimy. Spróbujemy jeszcze może włożyć tą. Spróbujmy ją włożyć, pewnie ona jest nawet nie naładowana w tym wypadku. Ale zobaczmy. Nie, na tej baterii nie działa. Więc okej, nie ma problemu. Baterię sobie kupimy, kupimy sobie też ekranik i zrobimy filmik z niej. Ale jestem bardziej z tej konsoli zadowolony niż tej za 400 z Allegro, więc to nie ma problemu. Więc tutaj jest spoko. Nie jest źle. Mamy pudełko w całkiem fajnym stanie. Nie jakimś super stanie, bo jest trochę chyba żółkłe tamtego, ale jest w stanie naprawdę akceptowalnym według mnie. Więc złóżmy sobie to. Nie tak, tak. Ok. Tutaj jest trochę zniszczone. I tyle. A tak to jest w porządku stan. Dobra, więc myślę, że tą konsolkę już mamy zobaczoną i spodziewajcie się za jakiś czas filmu o wymianie ekranu. I teraz sobie weźmiemy tą. Tutaj zobaczcie to <laughs> pakowanie z Vinted. Jednak z tą konsolką się inna historia wiąże, bo ja kupiłem od pani gry za 70 chyba złotych, albo mniej, chyba za 70, coś mi się, kilka gier. A pani powiedziała, że dorzuci konsolę, bo ma i nie wie, czy działa. Wtedy ja napisałem tej pani, że dobrze, ale jeżeli dorzuci konsolę, to ja jej dopłacę. I umówiliśmy się ostatecznie tak, że jeżeli konsola będzie w porządku, będzie działać, będzie wszystko ok, to jej dopłacę więcej, odezwę się, a jeżeli nie, no to nie dopłacę jej, to dopłacę jej mniejsze pieniądze. Nie wiedziała, czy ma ładowarkę i tak dalej, więc sobie wyciągmy, mamy ładowarkę. Ładowarka tutaj ma trochę jest podniszczona, ale okej, to jest tak naprawdę, mógłbym w tej chwili za 70 zł to wszystko <laughs> wziąć i nie dopłacać, ale jeżeli będziemy mieć nawet zniszczoną, nawet niedziałającą, to coś tam dopłacimy pani.
Jednak mamy tą konsolę. I ta konsola, stan jest bardzo taki sam. Ho, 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 porysowana mocno. Albo brudna taka, to wyczyścimy kiedyś. Też będzie trzeba ją sprawdzić. To jest konsola 3004. Nie ma baterii, nie ma... O, ma jeszcze jakąś gierkę. Ale nie ma baterii tej pokrywki, chyba że gdzieś jest w środku. Szkoda, że jej w żaden sposób pani nam nie zabezpieczyła. Jak się ściąga? Powiedzcie mi, jak się wyciąga ten. Dobra, kamerka. Ciekawe, czy działa kamerka. Mamy jeszcze kamerkę do tego za te pieniądze, więc zobaczymy też, sprawdzimy kiedyś tą konsolę lepiej, bo dzisiaj tylko ją zobaczymy, bo nie mamy nic do niej. Mamy jeszcze Ape Academy, nie wiem, czy tam jest pudełko do tego. Mamy konsolkę. Wszystko wygląda, no wygląda, że jest cała. Oczywiście oprócz tego, że brakuje nam pokrywy na baterię i baterii. Jeżeli tego nie ma w środku, to będziemy to dokupywać i będziemy sobie tą konsolkę sprawdzać, ale fajnie. Dorzucę tej pani jakieś, nie wiem, może stóweczkę, zobaczymy. Co jeszcze my tu mamy? Mamy gry. Mamy tak. Jestem ciekawy jeszcze wszystkich gier. Wyciągniemy sobie wszystkie gry na PSP, bo widzę, że tu jeszcze coś jest dorzucone. Oprócz gier na PSP. Są jeszcze gry inne, to zaraz to wyciągnę. Czy to gry, czy to coś? Nie ma baterii ani nic więcej. Ok. Mogła pani się postarać z ładowaniem bardziej, z zabezpieczeniem. Mamy FIFA, ale tutaj mamy Crasha. Czy mamy Crasha? Nie mamy, ale mamy Crasha zamiast FIFA, <laughs> co mnie naprawdę cieszy. <laughs> Nie obchodzi mnie, że tutaj nie ma tej gry. Zobaczymy, czy tej gra nie ma gdzieś w którymś innym pudełku, ale FIFA samo pudełko z instrukcją będzie ok. A tutaj Crash of the Titans jest lepszy na pewno niż Fifka. Mamy Wormsy Open Warfare i tu są Simsy Castaway 2. Też nie ta gra, co trzeba. No mam nadzieję, że tutaj gdzieś będzie to. Tu mamy też co innego. Invisimals. Zamiast tej Akademii, ale na szczęście Ape Academy to mamy. I tutaj mamy pierwszą grę, która ma wszystko, która jest kompletna. I mamy tutaj Disney Up, też jest kompletna. Najbardziej mnie martwi, że nie mamy Wormsów.
Nie ma Wormsów niestety. Mamy pudełko, może kiedyś gdzieś się uda kupić tanio sam dysk UMD. Więc mamy Worms, nie mamy Wormsów i nie mamy Fify. To są puste pudełka razem z instrukcjami. Natomiast mamy do kolekcji Up i mamy Ape Academy. Do tego mamy cztery zwykłe, cztery luźne, bez pudełek gry. The Sims 2 Castaway, co jakoś mnie nie rajcuje, więc ta gra to jest ok, dodatek. Nie obchodzi mnie ona. Invisimals. Następny wymiar. Ciekawe, czy to fajna gra. Zobaczymy. Mamy Crash of the Titans. Zamiast FIFA powiedzmy. To akurat dobra wymiana. I mamy Tekkena Dark Resurrection zamiast niestety Wormsów i to gorsza dla mnie wymiana. Niestety nie ma tu Wormsów i to jest największy jak na razie dla mnie problem, jeżeli chodzi to, ale i tak oceniam to na plus, bo to było chyba 70 zł totalnie. Dopłacę pani, no nie wiem, nie ma baterii, muszę baterię dokupić i klapkę, więc chyba 5 dych dopłacę, bo też stan jest takim sobie. Jeszcze zobaczę, może dopłacę troszkę więcej, może tak, że miała na 150, to razem będzie 80 zł. To wszystko. Myślę, że to dobra cena, bo jest stan niewiadomy i brudny i wszystko jest do czyszczenia, do dokupienia jest bateria, która też nie kosztuje jakoś mało i klapka. I jeszcze nie wiemy, czy ekran będzie cały, czy ona będzie działać, więc to jest cena, myślę, uczciwa. Plus mamy kamerkę, którą też niestety nie wiemy, czy działa. A do tamtej konsoli ja już nie chcę nic podłączać, ja chcę po prostu zwrócić tą z Allegro. No i mamy oryginalną ładowarkę. W stanie jaki widać, tutaj troszkę rozwalona, ale może będzie ładować, więc tutaj sobie wtedy to ładnie zrobimy, żeby to taśmą pewnie, bo nie włożę tutaj raczej termokulczki, termokulkliwej na to, więc zwykłą taśmą izolacyjną. Spoks. Dobra, więc to jest taka paczka. I to by było w tym otwieraniu na tyle. Mam nadzieję, że... No i z tej konsoli pewnie też niedługo będzie jakiś filmik wrzucony. Jak ją czyszczę, jak dostanę baterię, jak ją wyczyszczę i ją sprawdzam. Też jakiś krótki filmik się ukaże.
Zobaczymy. Więc dzięki za oglądanie. To było na tyle. Mam jeszcze jedną paczkę, ale to nie będziemy tutaj już otwierać. To jest paczka w ogóle chyba konsola z Lombardu. Xbox 360 tani z Lombardu, bo się tam nie otwiera dysk, ale to w innym filmie sobie o tym pogadamy. Dzisiaj na tyle. Dzięki Wam bardzo. O takie gry się nam powiększyła kolekcja. O takie dwie kompletne plus te wszystkie niekompletne, które będziemy chcieli kompletować. Być może nie Sims. Simsy mnie nie jarają, więc to też może odejść na bok. Oczywiście będę chciał skompletować te Wormsy, bo praktycznie ze względu na te Wormsy chyba kupiłem, bo te Wormsy całkiem walnie, całkiem dużo kosztują chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, dzięki wielkie i do zobaczenia do następnego razu. Cześć, bajo. Aha, jeszcze zapomniałem, jeszcze były trzy gry, znaczy trzy rzeczy w tej pudełku. Transformers na DVD gry. Gry Transformers DVD. Ładna płytka. Ciekawe, czy są coś warty. Polski lektor. Ok. I dwie gry na PS4. PS 2016. Tak, jest płytka. W dobrym stanie. Ale to pójdzie raczej na sprzedaż albo do Ceksa. Bo to nic nie warte i tak. I mamy Rayman Legends. Tak, Rayman Legends, który pójdzie do naszej kolekcji.